Drodzy czytelnicy, drodzy nasi przyjaciele, którzy od wielu lat przyjeżdżaliście regularnie w pierwszej połowie stycznia na nasze seminaria uprawowe. Chciałbym Was bardzo, bardzo serdecznie i gorąco zaprosić na przyszłoroczną edycję, abyśmy mogli ten rok rozpocząć od wymiany doświadczeń i dobrej dawki wiedzy oraz informacji. Naszym ekspertem będzie profesor Hans-Georg Schönberger oraz eksperci N U Agrar, a także profesor Potarzycki. Będziemy rozmawiali o poprawie efektywności nawożenia, bo w tym czasie dobre stosowanie nawozów, a także oszczędne stosowanie nawozów bez uszczerbku dla, pro, dla plonu będzie niezwykle istotnym wyzwaniem w nadchodzącym sezonie. Porozmawiamy o tym, jak prowadzić łan, jak rozpocząć ten start na wiosnę, zarówno w zbożach ozimych, jak i w rzepaku. Mamy dla Was wyjątkową ofertę w tym roku, a wyjątkowość polega na tym, że możemy się z jednej strony spotkać osobiście trzynastego stycznia w Zakrzowie na Opolszczyźnie, a także czternastego stycznia w Poznaniu przy okazji organizowanych targów Polagra Premiery. To spotkanie w Poznaniu będzie transmitowane online, a zatem wszyscy ci z Państwa, którzy nie będą mogli z różnych powodów do nas dołączyć i przyjechać, można powiedzieć, mogą uczestniczyć w całym tym programie od początku do końca, logując się i zapisując na nasze seminarium, bo ono będzie w pełni transmitowane, będziecie mogli też uczestniczyć aktywnie w tym spotkaniu. Mamy oczywiście coś wyjątkowego w tym roku, a mianowicie zdecydowaliśmy się na zorganizowanie warsztatów w ramach takiego pakietu premium. Ten pakiet premium jest dla tych wszystkich, którzy zdecydują się być w Poznaniu, korzystając z oferty także integracyjnej, kolacji przy okazji Polagra Premiery, a także osobistego uczestnictwa w warsztatach sobotnich, gdzie będziemy zgłębiać tematy dotyczące poprawy efektywności uprawy kukurydzy, a także roślin strączkowych, w tym soi oraz słonecznika. Wszyscy ci z Państwa, którzy zdecydują się na udział online'owy, będą mogli także przysłuchiwać się tym warsztatom w wersji online. A zatem różnica polega na tym, że pakiet premium to możliwość obecności osobistej, a ci, którzy będą chcieli się połączyć z nami i posłuchać, o czym dyskutujemy, będą mogli w ramach tych swoich e, wariantów uczestnictwa także uczestniczyć online w programie sobotnim. Mam nadzieję, że te dwie lokalizacje oraz możliwość uczestnictwa zdalnego pozwolą nam na to, abyśmy mogli w szerokim gronie się spotkać, czy to osobiście, oczywiście bezpiecznie, w zależności od tego, jakie będą obowiązujące obostrzenia, a także warunki do takich spotkań, a przede wszystkim w formie online'owej, gdzie możecie Państwo, nie wychodząc z domu, także wziąć udział w naszych seminariach. Gwarantujemy bardzo ciekawy, bardzo merytoryczny program. Gwarantujemy także otwartą dyskusję. Będziemy się starali odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Was, nurtujące Was pytania i bardzo, bardzo jestem rad, że będziemy mogli w połowie stycznia, bo to jest trzynasty i czternasty, a także sobota piętnasty styczeń, się spotkać, porozmawiać, podyskutować. Bardzo, bardzo gorąco Was zapraszam. Proszę o to, abyście się już logowali, zapisywali i aby nie zabrakło miejsca, zwłaszcza dla tych, którzy są zainteresowani tą naszą e, ofertą w pakiecie premium. Jest to niezwykle interesująca forma spotkania. Wielu z Was prosiło mnie osobiście o to, żeby takie spotkania mogły być bardziej intensywne, z możliwością także kuluarowych rozmów, kuluarowych dyskusji i właśnie taki pakiet w tym roku przygotowaliśmy. Mam nadzieję, do zobaczenia i życzę Wam, abyście pozostali w zdrowiu. Pilnujcie się, bądźcie bezpieczni i widzimy się czy to na żywo, czy online na naszych seminariach uprawowych. Do zobaczenia.